Cześć widzowie! Piekło jest rozległym królestwem demonów tak potężnych, aby łatwo zniszczyć cały świat, nieustannie walcząc o władzę, co jest zależne od ich własnej personalnej siły, przez co piekło bez przerwy się zmienia. W dzisiejszym odcinku postaram się przedstawić wam hierarchię piekła. Jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Przechodzimy do odcinka. Tak jak ostatnio mówiłem, piekło musi być zbudowane z ogromnych, różnorakich krain, które muszą być niesamowicie piękne przez naturę aniołów i demonów kochających piękno, a ponieważ w piekle funkcjonuje kult potęgi, aby piąć się w hierarchii, różne demony zamieszkują poszczególne krainy, żyjąc pod najwyższą władzą, jednym z książąt piekła, a z racji, że znamy 6 krain, a nie 7 odpowiednio z liczbą książąt, którzy nigdy nie zgodziliby się rządzić tym samym terytorium, tak siódma kraina według mnie może być zgniłą i robaczywą domeną Belzebuba. Resztą lepiej znanych nam krain o rozmiarze całego świata jest ognista kraina znana jako Leliurnium, następnie jest powietrzna, morska, lądowa, podziemna i na końcu heliofobiczna, z których morska jest oczywiście Lewiatana, a o reszcie możemy tylko spekulować, i to właśnie 7 książąt piekła stoi na czele całej gehenny. Liderem książąt jest sam Lucyfer, ulubiony anioł Boga, jako że on zorganizował bunt i był pierwszym złym aniołem. Z kolei następnym księciem jest Lewiatan, Belzebub, Szatan, Asmodeusz, Mammon i Belfegor, będący niegdyś jednymi z najpotężniejszych archaniołów w raju, a w rezultacie żaden demon nie jest w stanie przekroczyć swoich ograniczeń i zwykły diabeł nigdy nie uzyska wyższej rangi, co jest absolutnym prawem w podziemiu. Zaraz pod książętami są królowie, albo inaczej półksiążęta, pełniący funkcję gubernatorów poszczególnych krajów każdej z domeny księcia, więc to nic dziwnego, że książę nie może zrobić wszystkiego sam, tworząc w swojej części piekła cały system społeczny. I chociaż nie powiem o wszystkich królach, pierwszy jest Belial z północy, będący największym z arcydemonów pod książętami i to on był najbliższy szczytu. Jest on najpotężniejszym demonem drugiej rangi, posiadając kuriozalną armię złożoną z 522 tysięcy złych duchów i co więcej tylko Bóg może zmusić Beliara, aby mówił prawdę, a drugim porównywalnie silnym królem jest Astaroth, król zachodniego piekła, czyli rządzi nim inny książę niż Beliarem, mogąc zaglądać w czas i twierdząc, że został ukarany za nic, przy czym tylko i wyłącznie za jego wstawiennictwem niższy demon może skontaktować się z jego księciem. Reszta królów wygląda podobnie, jednak na wyróżnienie zasługuje bardzo potężny demon Agares z drugiego kręgu chóru mocy, Balo Chrypły Król, Abaddon Anioł Przepaści, Paimon Pseudomonarcha, Barbatos Filozof czy Samael Oskarżyciel, a następni są ciekawsi sędziowie.
Po królach czy bardziej gubernatorach trzeci są sędziowie piekła, Radamantys, Minos i Ajakus, których jest tylko trójka. I co ciekawe są synami boga Zeusa, co raczej nie dziwi, patrząc, że w piekle płynie rzeka Styx, a demony są powiązane z mitologiami, ponieważ to właśnie demony były bogami takimi jak Ares, Zeus, Odyn, Thor, Ra czy Ozyrys, z czego ci sędziowie przychodzą na wezwania wyższych rangą, aby kogoś osądzić. Zaraz pod trzecimi sędziami swoje role piastują ministrowie, kanclerze i heroldowie piekła zajmujący się najróżniejszymi sprawami, należąc do szlacheckich rodzin Gehenny, a jednym z takich diabłów jest Adramelech, nazywany Królem Ognia, posiadającym swoje miasto kultu w Sefarwain i jest uważany za ósmego arcydemona, będąc zrzuconym z nieba przez samego archanioła Uriela i Rafała, jako że był podstępnym nieprzyjacielem Boga. Kolejnym z czwartej rangi jest Gresil, trzeci książę tronów, i Verine, drugi książę również tronów, z kolei potem są generałowie, markizowie i inni, którzy jeszcze łapią się do rodzin szlacheckich piekła. Jednym z markizów, raczej tych mniej znaczących, jest demon Walak, który, o ile to prawda, po wypędzeniu z ziemi przez Lorraine Warren musiał stać się pośmiewiskiem, gdzie piąta ranga jest słabszym szlacheckim stopniem, który ma jakąś większą armię. Widać to po tym, że Walak ma całkiem dużą armię, ale to nie koniec, ponieważ koło markizów i generałów jest jeszcze hrabia i mniej ważni rycerze piekła, którzy są jednak jednostkami często podlegającymi pod jednego demona, który jest ich panem, a to prowadzi do unikalnego systemu mówiącego, że jeżeli komuś uda się zebrać moc, stając się kimś w rodzaju popularnego wojownika podziemia, to staje się ważny, co jest widoczne najlepiej po stworzonym przez Belzebuba zakonie muchy. Dzięki temu systemowi wartość mogli wywalczyć ci, którzy mieli wystarczająco silną wolę. Z takich demonów najlepiej wyróżnić potężnego Molocha, Eurydomę, Osę, Leonarda czy Prosenapin, a następnie już regularnie są coraz to mniejsi szlachcice, dochodząc do zwykłych demonów pełniących rolę społeczeństwa jako pospólstwa, ale to wcale nie oni są najniżej w hierarchii. Niżej od nich są jeszcze ci, którzy urodzili się ze związku człowieka z sukubem czy inkubem jako pół człowiek, pół demon i mają o tyle dobrze, że są traktowani w miarę normalnie, co wcale nie wygląda tak samo jak w przypadku zwykłych ludzi, którzy trafili do piekła, z racji, że ci są najniżej w hierarchii i w zasadzie muszą służyć innym, więc jeżeli ktoś trafi do piekła, tak pewnie będzie służył jednemu z książąt, jako że oni mają najwięcej sług, ale na pocieszenie zasługuje fakt, że ludzie też mogą rosnąć w potęgę, bo za ich pomocą demony walczą w hierarchii, nie wykorzystując tylko własnych mocy. Demony muszą walczyć za pomocą armii i wątpię, aby traktowali ludzi źle, starając się, żeby pomogli im pokonać inne demony, gdzie tym królem, a raczej królową, o której zapomniałem wam wcześniej wspomnieć, jest Lilith, pierwsza kobieta, a jeżeli chcielibyście, mogę opowiedzieć wam o najpotężniejszym człowieku piekła walczącym o rangę swojego pana. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film oraz czy wolicie hierarchię nieba czy 7 archaniołów, jaki to już jest koniec tego odcinka. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!